No, a teraz wam opowiem matematykę. Że mam miliony ma- matematyk. Czyli tak, nasz kwarek to tak, wygląda tak, jako kółeczko i do tego y, płateczki cztery y, dookoła i tutaj z boku też po dwa płateczki. No a te między tymi płateczkami, no przejście między jednym płateczkiem a drugim płateczkiem to jest takie wgłębienie właśnie pół, pół zaokrąglenia właśnie. Tak jakby właśnie drugi płateczek właśnie wklęsły byłby, co nie? Taki falbanka jest właśnie na, nasz kwarek, takie kółeczko, fal, taka falbanka w falbance. No i tu właśnie nad, i według tego właśnie naszego kwarka, jak jest zrobione właśnie ten słońce, to po prostu świeci z odpowiednią właśnie siłą, ten, z odpowiednią grawitacją, napięciem właśnie na Ziemi nasze słońce i dlatego ta kulka się toczy po prostu, bo góra kwarka właśnie te, ten, ten płateczek z góry właśnie opływowość oznacza, bo jakby właśnie na czubku właśnie był wystawiony na przykład prostokącik położony kółka, to by właśnie toczyło się właśnie po takich prostokącikach właśnie i opływowość byłaby właśnie taka, ta, taka, takie półkole i z wysuniętym tym, z wysuniętym prostokącikiem i wtedy byłby kształt opływowy, bo z takiej grawita- taką grawitacją by świeciło Słońce na Ziemię i Ziemia byłaby też z takich atomów. Bo już są różne kształty atomów i tak samo właśnie i kolorów jest właśnie wiele we wszechświecie, ale to na innym filmiku już to opowiedziałem. No i także na przykład ten, jakby był kwark na przykład właśnie, że no zamiast tych płatków okrągłych właśnie byłyby trójkąty do góry, z czubkiem do góry na tym kółeczku, a i powierzchnia, te, powierzchnia właśnie ten, tego trójkąta to byłoby koło, koło, <clears throat> to koło tego trójkąta, tego płateczka i wgłębienie też by było właśnie trójkąt, byłby trójkąt i kółko byłoby też właśnie taka, tak, takim właśnie tym podstawą byłby, miałoby ten trójkąt, to wtedy właśnie no, toczyłoby się właśnie wszystko po trójkącie właśnie. Ale tylko i opływowość byłaby po kolistym, który, ten kolistym właśnie takim trójkącie. O, o, o trójkącie o podstawie okrągłej, co nie? Kolistość by była właśnie. A jakby pod skosem na przykład by te trójkąty były właśnie zrobione, co nie, to wieżowce by się pod skosem stawiało, a jak na przykład no tutaj romb byłby na przykład ten romb byłby podstawą trój, tego trójkąta, co nie, to wtedy opływowość byłaby w rombie, co nie, i kółko też by były na podstawie rombu, by musiało być robione kół, kółka trójkątowe, żeby się to toczyło, co nie, to już troszkę inna nazwa, inna nazwa niż kółko, ale daję tutaj do, do zrozumienia, do toczenia pod trójkąty by się toczyły. Z jednej strony trójkąt, z drugiej strony trójkąt. No i o podstawie właśnie, podstawy też mają znaczenie właśnie jakie są.
No i co tam jeszcze na przykład, a jak na przykład trójkąt byłby właśnie, no kółeczko byłoby i czubkiem byłoby trójkąt do tego, do tego kwarka przyłożony z czterech stron i te wgłębienia byłyby też o, o, odwrotne właśnie w, trój, no, w, trój, w trójkącie, to wieżowce do góry nogami by się w trójkąty trzeba było wystawiać i taka matematyka by obowiązywała i geometria. Tak to wygląda z tymi matematykami. No i tu w pijaństwie właśnie, jak ktoś osoba się pije, co nie idzie do wody, to niestety się zmienia ten, tak jak tej łodzi podwodnej, no tutaj wszystko grało, co nie, a to tu właśnie upili się właśnie i zmieniła się właśnie ten geometria, co nie, i po prostu no łódź by nie wypłynęła na wierzch, na powierzchnię. Bo do góry nogami właśnie wszyscy musieliby odwrócić właśnie wyporność tej łodzi. Tak to wygląda. No, buźka. A ten samolot? A dobra, nic. No, a ze mną macie szansę właśnie genialnieć. Ja wam teraz opowiem o odwadze, schizofrenii, depresji, właśnie nerwicy jak powstaje i może jeszcze w namia- wspomnę o wskrzeszeniu.